Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Niedziela, siódmy dzień świetlistego tygodnia, ostatni, więc dzisiaj przesłania mm, takie czytane typowo z kart anielskich. Jeden, dwa. Wybieramy. Co dla Was? Na ten sam koniec tu. Poczucie własnej wartości. Poczucie własnej wartości oznacza pewność siebie, wiarę w sukces i zdolność kochania. Określ wyraźnie granice i stanowczo nie pozwól innym, by je przekraczali lub manipulowali tobą. Zdobędziesz wtedy szacunek. Jeżeli cenisz samego siebie, stajesz się otwarty i przyjazny. Niełatwo się obrażasz i szybko wybaczasz. Dodam tu, że po prostu wtedy pewne rzeczy są w ogóle yy, nieważne, tak? Nieistotne. Pamiętaj, że jesteś godzien przyjaźni i miłości. Nie pozwól, by inni decydowali za ciebie. Bądź stanowczy i pewny siebie. I tutaj też dodam, też od razu do mnie przychodzi uzupełnienie, żeby w tym wszystkim też trzymać umiar. Żeby nie wyrażać tej stanowczości i pewności siebie poprzez arogancję, tak? Ze złością właśnie jakąś, z taką nadmierną pewnością siebie i taką nadmierną asertywnością. To wszystko w umiarze, w harmonii, w łagodności, w dyplomacji. Jeśli masz prawdziwe poczucie własnej wartości, emanujesz złotą aurą, która otacza innych i sprawia, że oni także czują się dobrze. Poproś swojego anioła, by wstąpił w twoją aurę i poprowadził cię. Afirmacja. Jestem wartościowy i pewny siebie. Cudownie. I dwójeczki. O, i tu nam się pojawił Archanioł Jofiel. Pięknie. Archanioł Jofiel działa za pośrednictwem złocistego promienia. Proszę, a tutaj było też w aurę, tu też było o, o, o złotym. Dobrze. Złocistego promienia. Cudnie. Czerpiąc mądrość ze źródła. Mądrość to jest istotne. Poproś go, by cię oświecił i pomógł ci połączyć się ze źródłem wiedzy, którą nosisz w sobie. To źródło nosisz w sobie wiedzy. Archanioł Jofiel pomoże ci także zdobywać i przyswajać informacje. Jeśli zatem obecnie uczysz się bądź studiujesz, możesz skorzystać z jego boskiej pomocy. Właśnie w zdawaniu egzaminów, w pozyskiwaniu wiedzy, tak? W